Hmm. Tak, zapisujemy. Tutaj na chwilę przerwę nagrywanie i rozpocznę jeszcze raz. A to wszystko dlatego, że e, właśnie w Denerim często występują mi błędy
Jasne.
W rzeczy samej.
przez e, modowanie. Jakimś sposobem tylko w Denerim.
Tak.
Dlatego wolę e, zapisać sobie na e, oddzielnym slocie też. Nie wiadomo, co może pójść nie tak.
Tak.
Lepiej być zabezpieczonym. Więc ruszamy teraz do Denerim. Zastanowię się, może jak będziemy już z Denerim szli wykonać święte prochy, to wykonamy po drodze te poboczne zadanka. O, a jak na razie spotykamy kolejną osobę z zadania pobocznego. Tym razem to duch, którego uwolniliśmy w wieży magów. Jak pamiętacie, z drugiego przywołania. Kaprys.
Wróg na...
No jak widzimy, ma o wiele większy pasek. To chyba mag jest.
Jeśli zostanę zmuszona, będę walczyć.
Tu jest nasz główny cel. No i po sprawie.
Będzie łatwo.
Nie wiem, czy powinniśmy dostać jakieś coś... O właśnie, zaktualizowano zadanie. Okazało się, że podróżnych na szlaku handlowym e, mordowała jedna z istot, które przyzwałeś wieży kręgu maginów. Wróć do zakonu i poinformuj, że niebezpieczeństwo minęło. Czyli w kolektywie magów muszę innymi słowy oddać.
Robi się.
Tu mamy bardzo dobre buty dla maga.
Zaczynajmy.
I pięć sztuk złota. Z tego co mi się wydaje... No właśnie, Wynn nie nosi za dobrych butów, więc dam jej. Buty bojowe maga, zawsze to dwanaście do obrony. A to nie mało.
Hmm. Może zapiszę teraz też, żeby już nie mieć tych problemów. W razie czego. Błędy nie wyskakują zbyt często na szczęście, od czasu do czasu. Objawia się to między innymi mm, czarnymi teksturami. Najczęściej to jest, gdy wchodzę do jednej z gospód. No, pierwszy raz odwiedzamy Denerim. Denerim, dzielnica targowa. A właśnie, nie wzięliśmy Alistara ze sobą. Trudno. Tak to byśmy wykonali dla niego zadanie poboczne.
Bowiem wszyscy ludzie są jego dziełem.
Zobaczmy, czy coś tam wykonaliśmy.
Od najniższych niewolników do najwspanialszych królów.
No, coś straszne ścinki, muszę powiedzieć, są.
Tych, którzy bez wydania racji wyrządzą krzywdę najmniejszemu.
Halo. No.
Błogosławieni stróże pokoju.
Błogosławieni stróże pokoju, tak, zadanie ukończyliśmy, ale które? Aha, kaprys.
Bez wydania racji? Przecież to nie zajazd. Poza tym Stwórca nie odsobacza
Głębokie ciemności przed świtem wydają się nie mieć
Tu mamy kolejne zadania poboczne.
końca.
Przestaniesz mnie poprawiać?
Wiedzcie jednak, że słońce zawsze w końcu.
Znam pieśń jak własną kieszeń.
A tu kolektyw magów.
Klient jest bardzo zadowolony. Odwiedź mnie niedługo.
Ja już nawet przestałem, przestaję, przestałem sprawdzać, jakie questy wykonuję. Odszukaj awanturników, nie złożą już swoich e, mało wiarygodnych zeznań. Tak, to spotkaliśmy tam takich typków. Powiedzieliśmy im, że my zaniesiemy informacje. Tu mamy dla nielegal-, nieregularnych Blackstone'a, jeden z posłańców.
Mój klient docenia twoją wspaniałomyślność.
Wykonamy tu od razu szybko jeszcze jedne, jedno zadanko. Zdobyliśmy szkatułkę.
Kupiłam tu raz watę cukrową. Przylepiła mi się do włosów. Trudno było jej się pozbyć, ale włosy były przez kilka dni bardzo smaczne.
No tak, właśnie. W wieży pierwszego zaklinacza Irvinga znaleźliśmy szkatułkę.
O, cuda Thedas. Od wieków tu nie byłam.
Tutaj szkatułkę trzeba dostarczyć. Drzwi, drzwi uchylają się od, w odpowiedzi. E, czujesz lekki powiew, e, jakby zmie, zmianę ciśnienia. Pokaż metalowe pudełko. Cień kiwa głową, w zamian pojawia się sakiewka pełna monet. Kontynuuj. Drzwi, drzwi zamykają się. Trzy sztuki złota. Zadanie wykonane. Przyjaciel i, i Rudej Jenny. Um, do cuda do Thedas, na, Thedas chyba na razie nie będziemy wchodzili. Mam za mało sztuk złota, żeby cokolwiek tam kupić. Tu jest dom brata Genitivusa, więc po to tu przyszliśmy. Po Denerim rozejrzymy się mm, jakby, no, więcej yy, przy okazji, gdy już będziemy, gdy zbierzemy poparcie wszystkich ras, ponieważ tutaj będziemy później, no później w sumie już w Denerim będziemy tylko siedzieli, dlatego wszystko pokażę, co i jak. Waylon.
Tak? Co ty tutaj robisz?
Szukam brata Genitivusa.
Brata Genitivusa? Czemu?
A czemu niby mam ci to zdradzić?
Jestem Weylon, asystent Genitivusa. Niestety nie wiem, gdzie on jest. Brata Genitivusa nie widziałem od wielu tygodni. Nie odezwał się ani słowem. To do niego niepodobne. Obawiam się, że coś się stało. Jego badania nad urną mogły sprawić, że znalazł się w niebezpieczeństwie.
Sądzisz, że ma kłopoty z powodu urny?
Być może urna została zagubiona celowo. Modlę się o bezpieczny powrót brata Genitivusa, ale nadzieja gaśnie z każdym dniem. Ja próbowałem wysłać kogoś po niego. Niedawno byli tu rycerze z Redcliffe, szukali go. Wysłałem ich jego śladem. Przepadli tak samo jak on.
Mm. Dokąd ich wysłałeś?
Nie, nie pytaj mnie, dokąd się udali. A co będzie, jak pójdziesz ich śladem i ciebie także spotka pech? Te poszukiwania to klątwa. Pewne rzeczy nigdy nie powinny zostać odnalezione. Teraz to wiem.
Eee, mm, potrzebuję tych prochów, inaczej Arl Eamon umrze.
Niech i tak będzie. Przed odjazdem powiedział tylko, że zatrzyma się w jakiejś gospodzie nad jeziorem Kalenat, żeby przyjrzeć się czemuś w okolicy.
Eee, co dokładnie chciał tam zbadać?
Nie wiem. Przejrzałem jego notatki, ale dowiedziałem się tylko tego, że wybiera się do tej gospody.
Spryt. Eee, przed chwilą mówiłeś, że powiedział ci to w rozmowie, a teraz nagle znalazłeś to w notatkach?
Tak, oczywiście, że mi powiedział. Ale przejrzałem też jego rzeczy, żeby sprawdzić, czy nie ma tam jakichś wskazówek.
Eee, zastraszenie, jesteś zdenerwowany, ukrywasz coś.
To nie... to nieprawda. Powiedziałem ci wszystko, co wiem. Brat Genitivus powiedział nam... Po, powiedział mi o tej gospodzie. To wszystko.
Nam, my to kto?
Nam? Powiedziałem mi. Nie, nie ma żadnych nas. Ach, po co ja w ogóle udaję? Dałem ci szansę, by odejść stąd i zapomnieć, że kiedykolwiek słyszałeś o Genitivusie i urnie. Nie skorzystałeś z niej. Więc musiało do tego dojść. Przebacz mi, Andrasto. Czynię to w imię twoje.
Waylon nas zaatakował.
O, o.
Nie było zbyt mądre z jego strony. Zaktualizowano zadanie. Brat Genitivus, uczony, który szukał miejsca spoczynku prochu Andrasty, zaginął. Jego asystent Waylon powiedział ci, że wyruszył tropem urny, ale gdy dał, zadałeś mu dalsze, zadawałeś mu dalsze pytania, stał się nerwowy i zaatakował cię. Waylon nie żyje. Zobaczmy, co miał przy sobie. Okład leczniczy. Księga. Smoczy, smocza sekta. Hmm, co my tu mamy? Księga kolejna. Historia zakonu. O, voila, tu zwłoki mamy.
Robi się.
Zwłoki prawdziwego Waylona. Robi się coraz ciekawiej. Kufer. E, symbol, e, stalowy symbol Andrasty i badania Genitivusa. Weź. O, zaktualizowano zadanie. Zapiski brata Genitivusa wskazują, że w wiosce Azyl w górach na zachodzie można znaleźć jakieś, jakąś, jakieś wskazówki co do miejsca spoczynku urny. Genitivus z pewnością wyruszył tam, by kontynuować poszukiwania. Innymi słowy, my udajemy się tam za nim. No i zaczynamy mój ulubiony etap, no prawie mój ulubiony. I wykonamy jeszcze te zadanka poboczne. Długo nam to nie powinno zająć. Na szczęście wszystkie te zadania poboczne nie są zbyt... Yy...
Poznaję cię. Z Ostagaru.
O, a temu coś tekstury na zbroi też się psują.
Na krew Andrasty jesteś starym strażnikiem, uczniem Duncana. Zabiłeś mego przyjaciela oraz zacnego króla Cailana. Żądam satysfakcji, panie.
To, to było coś, takie, takiego, coś takiego samego mieliśmy z Logenem. Nie wiem, od czego to się bierze, no trudno. W każdym razie on chce zemsty za śmierć króla Cailana. Eee, Możemy go okłamać. Ja, szarym strażnikiem, jesteś w błędzie.
Wybacz mi, panie, masz mnie pewnie za głupca. Naprawdę wyglądasz jak... Wypiłem za dużo piwa. Tak, za dużo. Przepraszam.
No i mamy go z głowy. A, tak. Muszę coś zrobić z tymi teksturami, bo coraz gorzej to zaczyna wyglądać.
O co chodzi? Jestem zajęty.
E, mam tutaj pismo od twojego mistrza.
O, ciekawe co tam jest. Wiedziałem, że do tego dojdzie, a zaczynałem coraz lepiej sobie radzić.
Tak, mamy, mamy wypowiedzenia wręczyć uczniom.
Cóż, chyba powinienem ci podziękować.
Tu jest kolejny kawałek questa pobocznego. Drzwi domu.
Będzie łatwo.
Drzwi domu krwawego maga. Mamy namazać coś na kilku takich drzwiach. Tu jest kolejny. To już po drodze po prostu przy okazji. Blisko jest to. Będziemy mieli z głowy. Sara. Jej chyba coś jeszcze mamy później.
Możesz przestać się bać, Stenie, nie zrobię ci krzywdy.
Nie boję się, że mnie skrzywdzisz.
Co to ma niby znaczyć?
Wolny od wszelkich więzów mag jest jak pożar. Może zniszczyć samego siebie, a także wszystko, co go otacza.
Wolałabym, żebyś nie mówił o magach per stwór. Dobrego dnia.
A, to jeszcze nie teraz. Tak, zdecydowanie chyba wezmę się za, za przemontowanie tych wszystkich modów. Kiedyś nie było takich problemów. E, dobra, w tym miejscu na chwilę przerwałem nagrywanie, zapewne zauważyliście. Było to spowodowane wymianą, mm, znaczy wymianą, update'em moda do tekstur, dzięki czemu gra będzie płynniej chodziła, mm, będą szybsze loadingi, nie będzie się wysypywała w Denerim, a przynajmniej nie powinna. <clears throat> Jakoś w mm, płynności widać już od razu. E, dobra, pójdziemy i w-, wykonamy questy poboczne przed wyruszeniem do azylu. E, zaczniemy od karawany. <clears throat> Przy odrobinie szczęścia natkniemy się w drodze właśnie, dokładnie, na jakiś quest poboczny.
Jak chcesz.
Plugawiec.
Nie pozwolę na to.
Tylko jeden z nas przyjdzie, a mnie do grobu nie zwiedzie.
Zaczynajmy.
Pierścień ze skalnikiem. To muszę oddać. Dziennik Rendona.
Jasne.
Dobra, jeden quest właśnie wykonany. Został teraz drugi. Na szczęście questy sprowadzają się głównie do idź i zabij.
Pomioty! Zniszczyć je!
Więc większych problemów nie powinno być. Szybko iść wyeliminować tego małego zasrańca. Dobra. Op. Teraz Murloka Alfa.
Robi się.
Szybkie przeszukanie terenu. I questik wykonany. Zostaje tylko pójść i oddać przy tablicy. Dobra. E, teraz uchodźcy. E, tu zapiszę normalnie, na wszelki wypadek. Z uchodźcami może nie być tak łatwo. Jest dodatkowa nagroda, jeśli tam przeżyje kilku. Przy odrobinie szczęścia uda nam się uratować. O, zapomniałem, że Leliana dostała level. Damy jej w skrytobójcę, gdyż daje najlepsze bonusy. Plus dwa do zręczności i dwa i pół do trafienia krytycznego.
Mm, z tego damy jej już do kradzieży kieszonkowej. A co jest? Nie da... A, no. Teraz już dostała. Niestety jeszcze nie ma rozwiniętego łuku na maksa, więc damy strzał krytyczny teraz. I do boju. Sten dostał jeszcze level. Może uda nam się bronić tych. Co my tu mamy? Gri- glif paraliżu.
Uważaj lepiej!
Yy, bohaterska obrona. Yy, aura heroizmu. Yy, na pewien czas na... Testanowi damy. Dobra, nasz bohater musi iść i lać yy, z tymi, znaczy z tym, z emisariuszem, bo to nie przelewki. Dalej, dalej, dalej. Którzy uchodźcy są ranni, jeszcze są w całkiem dobrym stanie.
Natychmiast.
Dobra, łyn pędzą. Sten dostaje po tyłku.